Witajcie, dziś porozmawiamy o tym, jak możemy pomóc Infinity Train stać się pełną kreskówką. Na wstępie od razu mówię, że chciałbym, aby ten film dotarł do jak największej ilości osób, a więc jeśli Ci się spodoba, to pamiętaj, aby go polubić. Jeśli jesteście tutaj nowi, to pamiętajcie, aby zasubskrybować, a także kliknijcie dzwoneczek, a wtedy nie przegapicie żadnego nowego filmu. A więc ja już nie przedłużam, zaczynajmy odcinek. Jak wiemy, Infinity Train to kreskówka, która miała dopiero swój odcinek pilotażowy, a i tak ma już tysiące, jak nie miliony fanów. Niestety jak na razie nie otrzymujemy od Cartoon Network żadnych nowych informacji na temat jej powstawania, a także jej pełnego sezonu. W tym odcinku przedstawiam sposoby, dzięki którym możemy przekonać Cartoon Network do stworzenia pełnego sezonu tej kreskówki. Pierwszym sposobem jest petycja. Jak na razie zebrała na 30 tysięcy podpisów, a wymagane jest 35 tysięcy. Myślę, że z moją widownią, czyli z wami, z pewnością uda nam się dobić pozostałe 5 tysięcy głosów. Co ciekawe, petycję tą popiera nawet twórca Infinity Train, a dokładniej Owen Dennis. Ta petycja naprawdę ma szansę przekonać Cartoon Network do stworzenia pełnego sezonu i naprawdę brakuje tylko 5000 głosów. Link do tej petycji macie w opisie i z pewnością wypełniając ją pomożemy Infinity Train. Drugim sposobem jest lajkowanie i oglądanie filmu przedstawiającego odcinek pilotażowy Infinity Train. W ciągu ostatnich kilku miesięcy ten film zdobył naprawdę wielką aktywność. Ma ponad 140 tysięcy lajków, a także prawie 2 miliony wyświetleń. Możliwe, że gdy Cartoon Network zobaczy, jak wiele osób chce tą kreskówkę, to zgodzi się na jej dalszą produkcję. Ale czy są w ogóle jakieś postępy w przekonywaniu Cartoon Network do stworzenia pełnego sezonu? Otóż tak. Od jakiegoś czasu w Stanach Zjednoczonych na Cartoon Network o 6 rano codziennie leci odcinek pilotażowy Infinity Train. Możliwe, że w ten sposób Cartoon Network chce sprawdzić, jak wiele osób będzie to oglądać. I gdy zacznie to oglądać więcej osób, to z pewnością Cartoon Network zgodzi się na dalszą produkcję. Niestety raczej na to nie możemy wpłynąć, ponieważ jak już mówiłem, ten odcinek pilotażowy leci o 6 rano, ale w Stanach Zjednoczonych. Ale wracając do początku, najważniejszą rzeczą jest petycja. Link macie w opisie, wypełnijcie ją, a z pewnością pomożemy Infinity Train stać się pełną kreskówką.
Say goodbye, we'll stick together.
No i to na tyle, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Pamiętajcie, aby wypełnić tą petycję, link macie w opisie, bo naprawdę możemy pomóc Infinity Train stać się pełną kreskówką. Jeśli już wypełnicie petycję, to możecie przejść w zakładkę Community, a tam znajdziecie podpisy innych. No i głównie mój, w którym naprawdę się rozpisałem i powiedziałem, że Owen Dennis, czyli twórca Infinity Train, ma wsparcie ode mnie, a także od innych polskich fanów Infinity Train. A także ja z chęcią poczytam sobie wasze podpisy, a także pamiętajcie, aby napisać, że jesteście z Polski, a wtedy z pewnością twórca, jak i autor petycji zobaczy, że Polska również przyczyniła się do powstania Infinity Train. No i teraz taka informacja, ponieważ wpadłem na nową, naprawdę ciekawą serię, która mogłaby się pojawić na kanale, a mianowicie teorię na temat kreskówek, filmów animowanych, a także zwykłych filmów. Już myślałem kilka naprawdę ciekawych teorii i pierwszy odcinek z teorii mógłby się pojawić jutro. Oczywiście napiszcie, czy chcielibyście tę serię, bo byłaby naprawdę ciekawa. A więc do zobaczenia i widzimy się już jutro w kolejnym filmie.
I'll be there. You and I till the end. Don't need to pretend again and again. We'll stick together.
No i zapomniałem jeszcze powiedzieć, że jeszcze będzie tylko kilka filmów i kończę z YouTube'em. Prima Aprilis! <laughs>